Przez kilkanaście minut będziemy gościli we wspólnocie Kościoła w Ugandzie. To Kościół, który przeżywa swoją wiosnę. Rozpoczniemy od wizyty w powszedni dzień w wiosce, która należy do parafii w Kakoge. Od dziesięciu lat prowadzą ją misjonarze z krakowskiej prowincji Franciszkanów. Jesteśmy na spotkaniu małej wspólnoty kościelnej. Spotyka się ona raz w tygodniu ze swoim katechistą, który pełni w niej rolę animatora. Raz w miesiącu jest tutaj także misjonarz. Dzisiaj ojciec Marian Gołąb bierze udział w tym spotkaniu. Uczestnicy schodzą się przez cały czas trwania spotkania, bo nikt tutaj nie ma swojego zegarka. Spotkanie odbywa się na podwórku jednego z domów. Osobno stoi mały budynek kuchni. Większy to budynek mieszkalny. Obok toczy się normalne życie. Ziarna kawy suszą się na słońcu, a w innych domach ludzie zajmują się swoimi sprawami. Wielu z nich nie jest katolikami, dużą grupę stanowią muzułmanie. Wszyscy żyją w zgodzie, bez animozji na tle religijnym. Dzieci i kobiety siadają na macie i zostawiają buty przed wejściem na nią. Na przygotowanym stoliku spoczywa Biblia. To teraz dla zgromadzonych najważniejsze miejsce. Spotkanie ma charakter biblijny, czyta się Słowo Boże, a misjonarz naucza i prowadzi medytację.
People, they came to John the Baptist asking him, "Who are you?"
Po lekturze Słowa Bożego następuje jego wyjaśnienie. Przemawia katechista, który cieszy się dużym autorytetem we wspólnocie. Uganda jest dawną kolonią brytyjską i obowiązującym jest tutaj język angielski. Plemiona, które zamieszkują Ugandę, w większości mówią jednak swoimi własnymi językami. Najliczniejszym jest plemię Luganda, które używa języka Luanda. Wielu uczestników spotkania rozumie tylko ten język. Misjonarz pozdrawia zgromadzonych w ich języku, jednak bardziej skomplikowane treści dotyczące wiary przekazuje po angielsku. Tłumaczem jest miejscowy katechista.
Yes, I'm Catholic.
Kaakati naawe nga bakubuuzizza, era kye kimu tulina okugamba nti nze ndi muki?
Ciccio.
Ndi Mukatoliki. Kyekyo.
Po czytaniu Pisma Świętego i nauczaniu przychodzi czas na modlitwę różańcową i wspólny śpiew, wykonywany z wielką radością.
And everyone.
Na spotkaniu są obecni także goście z Polski, którzy przywieźli ze sobą drobne upominki. Obrazek z błogosławionym Janem Pawłem drugim, taki, jakich miejscowi jeszcze nie mają. Ostatnim punktem spotkania jest poczęstunek. Gospodynie wynoszą z kuchni przygotowane rzeczy, które będą podawane gościom i wszystkim zgromadzonym. To zielona herbata z mlekiem i jeszcze ciepłe, świeżo prażone orzeszki ziemne. Przed odjazdem jest okazja do zrobienia wspólnego zdjęcia. Najpierw z małżeństwami, a potem z innymi uczestnikami spotkania, którzy chętnie pozują do zdjęcia. Z wioski przenosimy się do miasta Matuga, w którym od dwa tysiące dziewiątego roku pracują Franciszkanie. Jesteśmy na placu budowy, na którym stanie kościół. Tymczasowa kaplica znajduje się w budynku szkoły, która również jest w budowie. Za chwilę rozpocznie się uroczysta msza święta ku czci Matki Bożej Niepokalanej. Po niej odbędzie się poświęcenie nowego klasztoru, a wcześniej będziemy się modlić o błogosławieństwo dla zakonników, którzy w nim zamieszkają. Wierni zaczynają się już schodzić i przed mszą odmawiają różaniec. Tymczasowa kaplica jest mała i wielu ludzi zostanie na zewnątrz. Od czterech dni nie ma prądu, więc w czasie mszy świętej nie ma oświetlenia, a nagłośnienie działa dzięki uruchomionemu generatorowi. Chór z wielką energią wykonuje hymn Chwała na wysokości Bogu. Przygotowania śpiewu trwały przez wiele tygodni.
Tuż przed ołtarzem na macie swoje miejsce mają najmłodsi. W encyklice Redemptoris Missio z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku Jan Paweł drugi pisał: Na progu trzeciego tysiąclecia Bóg przygotowuje wielką wiosnę chrześcijaństwa, której początek można już dostrzec. Jak nigdy dotąd ma dziś Kościół możliwość niesienia Ewangelii świadectwem i słowem do wszystkich ludzi i do wszystkich narodów. Widzę świt nowej epoki misyjnej, która stanie się okresem promiennym i bogatym w owoce. Jeśli wszyscy chrześcijanie, a szczególnie misjonarze i młode kościoły, odpowiedzą z wielkodusznością i świętością na wołania i wyzwania naszych czasów.